Zapraszam wszystkich do kącika Hani. Ja jestem Hania, jesteśmy w Australii Zachodniej, we Fremantle. Chciałam Was zaprosić, tych, którzy są zainteresowani Australią, do wysłuchania felietonu, który ja kilka tygodni temu dałam dla telewizji Nam Zależy, tak się ta telewizja nazywa. I tak to <laughs> jakoś wyszło, że ja w międzyczasie różne rzeczy były, zupełnie zapomniałam o tym, ale teraz trafiłam na to na internet i chciałam Was zachęcić, tych, którzy właśnie czy planują emigrację, czy w ogóle są ciekawi Australii. To jest felieton, który ja opowiedziałam ze swojego punktu widzenia, jak ja widzę, jakie dla mnie życie jest w Australii. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie moja opinia. Także zapraszam wszystkich. Link jest tutaj w opisie tego kanału i życzę miłego słuchania. Życzę Wam <laughs> również miłego dnia i pamiętajcie wychodzić na słońce, jak tylko promyki słońca do Was zajrzą. Życzę Wam przemiłego dnia i dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Ja jestem Hania i do usłyszenia.